Siemanko ziomeczki, ja jestem Matexxx i witam was w pierwszym odcinku recenzję serwerów. Ten serwer jest taki, że mamy tutaj, wszyscy mają V I P a. Serwer nazywa się BombaCraft. Mamy tutaj randomowy teleport. Wszyscy mają flya. I dostajemy fajną zawartość V I P a, czyli mieczyk i całą zbrojkę z łukiem i strzałami. I troszeczkę jest też petionków. Pokażę wam teraz ekipę serwera. Przeczytajcie sobie. Tutaj mamy zasady. Nie przeklinaj, nie cheatuj, nie podszywaj się, admin to nie taksi, nie proś o itemy, game mode i rangi. Tutaj mamy spawn. Dosyć mały, ale bardzo fajnie to wszystko wygląda. Tam mamy y, event, na eventy. Pewnie znacie taką maszynę. Y, tutaj mamy, y, jak nie pamiętam jak to się nazywa, Nether. No. Nic takiego więcej. Tutaj to jest serwer głównie P V P. I jeszcze tutaj mamy jedzonko. Wystarczy, o, mięśniarnia. Nacisnąć. Spadnie nam tyle tego wszystkiego, że powinno nam wszystkim wystarczyć. To sobie tutaj wezmę tak. I tutaj mamy, pewnie też takie coś znacie, wyrzucacie jakąkolwiek rzecz, w moim przypadku to są prochy. Cały czas, o, i to wam się zbiera. Wystarczy raz wyrzucić, tylko trzeba zawsze trafić i od razu nam się zbierają. Bo bardzo ciężko pewnie znaleźć trzcinę, jak sami pewnie wiecie niektórzy, bo sami tego nie możemy zbierać. I teraz pokażę wam, że tutaj można, tu się ostro klepie. Zasłuszę banka, co jest ban na dziesięć minut, chyba że dwa na dwa. Cześć Smurfie. Anty-logout. Cześć Smurfie. Uciekam, idę od ciebie Smurfie. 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 Zostaw mnie Smurfie. Widzicie, to jest Smurf. Jakiś cheater. To się trudno klepać. Mam oczywiście taktykę. Tamten ktoś mnie teraz nie bije. Skończyło mu się życie. Albo miecz. Ja muszę szybko zjeść koksa. I mogę się klepać dalej. <laughs> Dobra. Dam już mu się zabić. Yy, kill. Oj, nie mogę użyć tej komendy. E, sorry za to, ale ktoś mi teraz wbił do pokoju. Poczekam sobie chwilkę, aż mi się skończy. Albo sobie po prostu zrobię tak. O, nie można. Dobra, przynajmniej odepnę. Weźmiemy sobie od razu. O, teraz mogę wam pokazać kit V I P-a. Dostajemy taką oto zawartość. Oczywiście sobie to muszę poukładać po swojemu. Dwa łuki na dwa inne enchanty. I teraz pokażę wam warpy. Warpy. O, nie ma. Nie ma warpów, więc to chyba było na tyle. Więc komentujcie, subskrybujcie. Ja się z wami żegnam. Cześć!